Siemano widzowie, w nowym odcinku dzisiaj z moim kolegą Jaśkiem robimy... Zatrzymało się dlatego, że tylko powiem, że teraz nie robimy najbezpieczniejszej bazy, bo tu powiedziałem, że robimy najbezpieczniejszą bazę, ale tej najbezpieczniejszej bazy nam się nie udało zrobić, ale zrobiliśmy rekord Jaśka. Jak usłyszycie to coś o tym, że to miała być najbezpieczniejsza baza, to to po prostu zignorujcie, dobra?
Mm. I dzisiaj będziemy robić najmocniejszą bazę dziewięćdziesiąt dziewięć. Niestety nie mam kamerki, ale to w sumie najważniejsze jest oczywiście gra, więc zaczynajmy, robimy oczywiście na dwójkę. Dawaj tutaj, chodź.
I widzowie, zapamiętajcie nasze dni. Ja mam sto sześćdziesiąt sześć, a Jasiek czterdzieści trzy, bo po tym odcinku te dni mogą się zmienić.
Dokładnie, chociaż żebyśmy dwieście dni widzowie zrobili, bo mamy na to mocną taktykę. Będziemy musieli po prostu mieć wszystkie rzeczy, ile się da po prostu w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Nawet tutaj już się domek trochę pojawił i Dobra, zaczynamy.
No to będziemy mieli przynajmniej trochę drewna na krzesła.
Lecimy! No.
Będziemy mieli trochę drewna na krzesła.
Na razie nie dajemy do ogniska. Na razie nie dajemy do ogniska. Jak będziemy mieli wszystkie drewna, to dajemy. Też tutaj mamy jelenia dobrego, który będzie nas chronił, jak będą kultyści na przykład. I to jest bardzo dobre, że teraz robimy ten challenge, bo dopiero co jakiś, nie wiem, może trzy dni temu dopiero ten update powstał, że mamy jelenia dobrego,
No to namalowana. No i teraz patrzysz na to, to będzie druga główka.
Tydzień.
więc nice.
Przeskoczę trochę i widzimy się, jak będziemy mieli już nabite trochę dni. Pa! Znaczy się nie pa. Yy, widzimy się zaraz. <laughs>
Żeby one po prostu gdzieś były, co nie? I, żebyś, yy, i żebyśmy robili je, to musimy mieć serio magazyn z deszczu i z drewna chyba.
To jest magazyn drewna, ale okej.
Ale nie wiem.
Okay. Biopaliwo. Sześć. I teraz tu wrzucamy niepotrzebne rzeczy.
O, tutaj było. Co ty kupiłeś? What? Co to daje?
Więcej tego, tego, je, y, pa, y, ognia.
Serio? O, że nie to.
Tu wrzucaj niepotrzebne rzeczy. Na przykład tą króliczą stopę.
Okej. Że to idealnie.
Kurde.
Tak mi się podoba.
Kurde, to trochę ciężkie. O.
Nie, skóra z niedźwiedzia!
Dobra.
Nie! <laughs> Nie!
Co?
Skóra z misia się spaliła. Znaczy ja spaliłem, ale...
Oj.
Eee. A, dobra, zdobędę inną.
Ej, ślimak dużo!
Muszę zjeść, bo...
Jo! Ale zarąbiste.
trzydziesty siódmy dzień.
Uwi, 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 uwi. Faktycznie. I zaraz będziemy mieli mój rekord, bo ja mam rekord y, czterdzieści trzy, a mam trzydzieści siedem. Dobra, w końcu.
dziewięćdziesiąt jeden procent. Idziemy po jagody.
O ja, i, a, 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 o, i. Aha, ja wiem, o co ci, Mikołaj, chyba chodzi. O ten, chodzi ci o teleporter.
No też, też.
Okej. Dobra, teleporter kosztuje dwadzieścia pięć żelaza, piętnaście drewna i jeden ten. I jeden ten taki, nie wiem, jak to nazwać, łańcuch.
Aha, ja to zjadłem.
Najdroższa rzecz tutaj to chyba jest ta. Tu trzeba zdobyć aż sto jeden rzeczy.
No aha.
Ej, dawaj, y, Miki, ten. Y, zbieramy dziesięć żelaza i piętnaście drewna ma, na ten. Na podkładka wzmacniająca.
Dobra, ale Jasiek, najpierw do ognia powrzucajmy jakieś rzeczy.
Okej.
O, mamy pięćdziesiąty dzień.
Ej, otrzymałem ten! Otrzymałem y, ten, nagrodę. W sensie jakby
Diamenty.
też diamenty, tak, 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 że zrobiliśmy pięćdziesiąt dni, czyli połowa do stu.
No.
Zrobiliście.
W godzinę.
Godzinę, no.
Jasiek, a ty potrzebujesz tą skórę alfy?
Nie, tak szczerze.
Wrzucamy do ognia?
No. O kurde, nie mam strzału.
A ticket się da? Nie, nie da się. A ten kidos ciągle tu stoi. Jasiek, e, <laughs> ty ci se chillujesz, chodzisz po mapie, znaczy się lutujesz.
Hmm. Uuu. O kurde. Stary, ty nie wiesz, co ja mam.
Co?
Mam najlepszą skrzynię w grze.
Serio? To otwórz, to otwórz i powiedz, co ci się dropnie.
Serio. Mam jeszcze mikrofalę.
To otwórz i powiedz, co ci się dropnie.
Mam jeszcze amunicję do karabinu, którego... No nice, dobra, otworzę ją. Proszę, żeby była piła mechaniczna albo lepszy korpus, bo tam jest w ogóle nowy korpus, który teraz mam. <gasps> O kurde.
Co?
Ja nie mogę, dostałem cierniste ciało. Kolczaste czerwone.
Czyli to, co chciałeś.
W moim ulubionym kolorze. Ja go miałem. Teraz mam drugi raz. Ej. Zobaczmy, jaki on jest mocny w ogóle.
Dobra, idę tutaj.
Dobrze. Dobrze. No nie mogę zmienić na rewolwera. No! Skoczył!
Co wskoczyło?
No nie! Ten. No jeszcze mam.
Karabin.
Ja nie mogę. Ja mam H P.
Uciekamy do ognia, szybko. Jasiek, chodź do ognia, do ognia.
Ja lecę do właśnie. A, bo będzie noc. No będzie noc, będzie noc. Teraz.
Sowa pod mapę wleciała.
Serio?
Mhm. I teraz przy mnie oczywiście jest. Była idealnie za mną, centralnie. To musimy drewno pościnać.
No.
Bo na garnek chcemy, nie?
No.
No nie!
Dobra.
No nie! No nie! Ja wstałem iks de.
Kurde, no czemu ciągle są?
Wstałem iks de, nie wiem po co.
Ej, to robimy te gularze?
Tak, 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 ścinajmy drewno. Jeszcze jedenaście d- drewna potrzebujemy.
Dobra. Okej.
O nie, sowa.
No nie.
Ile ściąłeś drzew?
Jedno.
O, to i tak sporo.
Ej, jeszcze jedno chyba, a nie.
Jestem głodny, nie.
Jestem na telefonie na P S cztery mam pięćdziesiąt sześć dni.
Jasiek.
Co?
Musimy pozbierać trochę drewna i kanistrów węgli, bo mamy mało procent ognia.
Okej. Ja tu walczę z kultystami na skrzynkę. No, strzeliłem! What the sigma?
Mamy dziewięć procent. E, e, e.
A ja mam ten. A ja mam głodu.
Zdrowie.
Atakują nas dzisiaj.
O nie. No nie, ja mam tą torbę.
O, mam pomysł.
Jaki?
Wchodzę na drzewo i z drzewa strzelam.
Ty dobra. Ja muszę zabić wilka.
Bo jak ten jeleń znowu nie przyjdzie?
Bo ja jestem głodny.
Co się dzieje? Dobra. Skrzynka tu jest, nawet nie zauważyłem.
Dobra, przyszli kultyści, ale jeleń nie. O kurde, Jasiek, nie przychodź do ognia.
Dobra.
Bo są z maczugami.
Dlaczego
Sowa mnie goni. Sowa mnie goni.
Dlaczego?
Sowa mnie goni.
Co?
Kurde. Wypadł.
Czemu ja się nie przyjść do ognia?
Bo są kultyści z poradnicami.
Ała! Ała! To bolało!
Jasiek, schowaj się gdzieś.
Ja muszę iść do ognia chyba.
Nie, Jasiek.
A nie, bo ja... Nie. Umrę, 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 umrę. Umrę.
A masz jakiś bandaż?
Właśnie nie.
Jasiek!
Na szczęście nie zginąłeś. Shit.
Jasiek, nie! Dobra, jesteś bezpieczny, tylko uciekaj. Ja do nich strzelę. Tylko musi mi się naładować działo.
Kurde, jestem głodny.
Dobra, zabici.
Dobra. Ja muszę coś zjeść. Ej, co tu się wydarzyło?
Kurde, się stresowałem. Przez ciebie.
Dobra, otrzymałem e, oznakę znowu. Ale ja mam tak mało H P.
No, za sześćdziesiąt dni.
Co tu się działo?
A, dobrze, dobra.
Co?
Dobra, mam sześćdziesiąt dwa dni, zaraz będzie six.
O, Jasiek, mam pomysł.
Jaki?
Poubijajmy króliki, poróbmy gulasze i idziemy na drzewo.
Opi.
Uuu, ale mam fajny, fajny ogień. Dziwne to jest. Ja założyłem sobie jakiś haker, jakiś tajemniczy ogień. Jakiś zielony, jakiś tam.
Grasz w dziewięćdziesiąt dziewięć?
Mhm. A co?
A który masz poziom?
Pierwszy. Bo dopiero trochę no, zacząłem. Dobra, pieniądz.
Na gulasze te mięso.
Dziękuję.
Mamy mega mało procent. Jasiek, masz jakieś kanistry?
Ale nara, Filip.
Co?
Aha, ale go porobiłem.
Nie mam. Chyba. A nie. Zero.
Chyba. Ognisko jest prawie wypalone, no. Jakieś żarty.
Olek, nie bój się, u nas też.
Nie no. Ja nie lubię grać sam.
Kurczę. Chociaż weźmiemy tą rozgrywkę. Tak wcześniej wybrać tam. Nie, dziwne. No, ognisko jest prawie dwa kurczę, no. Kurczę, daleka trochę, no. Dobra, mam dwa węgla. Wystarczy. Proszę dobra torba, proszę dobra torba. Torba dobra musi być. Latarka, no. Ale latarka też się przyda, jakby mnie nie...
Się przyda.
Aha. Przestań? To jeszcze głowa ci? Jeszcze łapiesz za głowę? A, bo ci poświeciłem latarką. To już wiadomo. To już z wiadomych przyczyn. Nie, nie stać mnie na lepszy grafik, no. Kurczę, muszę ściąć się na drzewo. No nie wystarczy na dwa łóżka, czyli będę miał już mnożnik za chwilę. Dobra, idę do domku z czterema krzesłami.
Jasiek, gdzie ty jesteś?
Jestem obok sowy.
Się nie ruszaj.
Jestem prawie na koniec, jestem prawie na koniec yy, mapy. Nie, znowu sowa. Nie no, jeszcze wilk mnie ugryzł i ten. I usuwa się.
Zabij wilki. Ej, bo ja nietoperza widziałem, jak leciał.
Kurde, nie, znowu sowa.
No nie płacz, śmieciu jeleniu.
Ej, bo ja widziałem nietoperza.
Chyba wszystko
Nietoperza.
Jeszcze minuta, żeby był dzień. Jeszcze minuta, żeby był dzień. I będziemy mieli six, seven. Ej, serio, to prawda.
Mama, mogę słodycz? Okej.
No, dobra, idę po kanistry. Głód mi spada.
sześćdziesiąt siedem.
Chciałbym z wami zagrać.
piętnaście procent.
Ej, zarobię się, bo to już jest mój rekord. Ha!
No fajnie, fajnie.
Ile? Jeszcze do lawy głupiej wpadłem.
Oj.
Wszystko. Latarka mi się wyczerpuje. Nie, ja zginę. Jeszcze zaraz będę głodny.
Minecraft Kurde.
Ej, w ogóle jak przybliżycie, jakby, jak Miki będziesz tam na tym drzewie,
Re? Tak? Jasiek? Co mówiłeś?
że ten, że kamerkę, a będziesz na tym drzewie, to wtedy będziesz nie widział drzewa, tylko wszystko w okolicy.
Jasiek, mamy dzień six seven.
O, mamy widzowie dzień six seven, sześćdziesiąt siedem, sześć, siedem. Dobra, nice. Co tu się dzieje? six seven. Dobra.
No tak.
To miało być najbezpieczniejsza baza, a nie baza.
Luźno. Nie, i, i końcówka
Dobra, idę cię uleczyć.
Co się dzieje? Co się dzieje w ogóle?
Tylko coś zjem, bo głodny jestem. Musisz zrozumieć tą sytuację kryzysową.
I... Mm.
Uleczę cię karabinem.
Ale zgadam. Dobra, lecimy. Bierzemy to, to, to.
Lecimy sobie dalej.
Lecimy do bazy. Ej, nie no, zarąbiście. Zarąbiście. Po prostu mega. Jest, my mamy, my mamy pięćdziesiąt osiem żelaza.
pięć procent ognia.
Masz?
Nie.
jeden procent. No, nie mogę włożyć kultystów, serio? Tylko tu muszę. Nie mogę tylko.
Nie, Jasiek, kultyści nie mogą być kupą.
Ajajaj. Nic na razie chyba nie kupujemy.
Nie, drewniane ściany jedynie.
Musimy drewno pozbierać. Musimy drewno pozbierać, a ja mam już prawie najlepszą siekierę w grze.
Najlepszą siekierę w grze, a piła to piła. Piła to nie siekiera, ale się wlicza jako siekiera.
No tak, tak, tak. Najlep- ja mam najlepszą siekierę w grze, a piła to jakby jest taka najlepsza rzecz w grze po prostu. Do ścinania drewna. Ona jakieś, nie wiem, dwanaście hitów może jest duże drewno, duży, yy, duże raczej.
I do ognia, do ognia, Jasiek, do ognia.
Wiem, wiem, wiem. Ja nie mogę, jedno ma dwanaście drewna. Co tu się dzieje?
Jasiek, wrzucaj szybko.
Jasiek wrzuci... A, dobra, wrzuciłeś.
No, wrzuciłem. Tylko głodny jestem, muszę zabić królika. Dobra, zabiłem. Co jest? Makinta małe drzewa są.
Dobra widzowie, na tyle to by było już tyle. Na razie będziemy jeszcze grać, ale później wam wstawię moment, ile dni zrobimy. I teraz skończę nagrywanie, bo zaraz y, idę gdzieś, ale się przełączam na telefon. I pa!